Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób użyć suwmiarki noniuszowej. Suwmiarkę noniuszową zazwyczaj, gdy kupujemy, otrzymujemy na przykład w takim opakowaniu, aby to urządzenie było bezpiecznie przechowywane. Jest też instrukcja obsługi, tak więc króciutko Wam ją pokażę. Tak to się wszystko prezentuje. Jest informacja, w jaki sposób obliczyć tak naprawdę odczytany wymiar, ponieważ odczytujemy z głównej podziałki oraz z podziałki noniuszowej. I przykładowo ta tutaj suwmiarka ma dokładność dwie setne milimetra. I jak odczytujemy? Na przykład tak jak tutaj dla przykładu jest, czyli widzimy, że tu jest wymiar A, czyli z głównej podziałki dziewięć milimetrów i troszeczkę, jak widzimy, tutaj jest trochę więcej. W związku z czym pomiar B to jest właśnie ze skali tej noniuszowej, z tej podziałki noniuszowej, czyli tam, gdzie się dokładnie będzie zgadzać. O, tutaj mamy strzałeczkę, która wskazuje idealnie pokryte dwie linie. I to jest trzynasta działka, jak widzicie, tutaj z tej noniuszowej, trzynasta działka. I wykonujemy po prostu mnożenie dwie setne milimetra, bo taka jest tutaj dokładność, razy trzynasta działka i wychodzi nam dwadzieścia sześć setnych milimetra. Dodajemy dwa odczyty, czyli dziewięć milimetrów z głównej i dwadzieścia sześć setnych z noniuszowej podziałki i wychodzi nam dziewięć milimetrów dwadzieścia sześć setnych milimetra. Jeżeli ktoś do szkoły musiałby wiedzieć, w jaki sposób to obliczyć, no to właśnie tak. Jeszcze kilka informacji względem obsługi, w jaki sposób wykonywać, odczytywać pomiary, jak je wykonywać, to jest też bardzo istotne, żeby wszystko równo zawsze przykładać. Ta suwmiarka umożliwia także taki pomiar wysokości danego przedmiotu od podstawy, czego niektóre suwmiarki nie mają. Postaram się Wam to wszystko zaraz zaprezentować. Tak to się tutaj prezentuje. Dobra, odłóżmy sobie instrukcję, odłóżmy sobie opakowanie. Tak to urządzenie wygląda. Tutaj mamy taką śrubę, którą możemy delikatnie dokręcić. I tutaj wygodnie jedną dłonią, jak widzicie, możemy wykonywać pomiary. Rodzaje pomiarów, jakie możemy wykonać, to zewnętrzny, wewnętrzny, głębokość, ale także możemy wykorzystać tą odległość pomiędzy tą podstawą a tą podstawą. To także taką wysokość można zmierzyć. Pokażę Wam wszystko po kolei. Wykonajmy pierwszy pomiar. Bierzemy sobie na przykład taką zatyczkę. Zmierzymy tą długość tutaj zewnętrzną, wewnętrzną oraz głębokość. A także ten czwarty taki pomiar, czyli wysokość. Zacznijmy od pomiaru zewnętrznego, czyli trochę więcej wysuńmy sobie.
Ustawmy sobie w miejscu, w którym chcemy wykonać pomiar. Zweryfikujmy, czy wszystko jest równiutko. Jest równiutko. I zaczynamy odczytywać pomiar. Jako że mamy tutaj kawałek papieru, to pokażę Wam, w jaki sposób to liczyć jeszcze raz, mimo że w instrukcji pokazywałem, żebyście zrozumieli na sto procent. Kto umie, ten umie, a kto nie, no to się oczywiście niech nauczy. Główna skala tutaj, główna ta podziałka, na dole jest w centymetrach, a u góry w calach. Nas interesują centymetry, więc ta poniżej. Pomiar z głównej tutaj skali, no to mamy dwadzieścia pięć milimetrów, dwadzieścia sześć i jeszcze troszkę, widzicie? dwadzieścia pięć, a tu jest dwadzieścia sześć, czyli dwadzieścia sześć milimetrów, czyli A równa się dwadzieścia sześć milimetrów. Teraz pomiar B z tej tutaj skali, podziałki noniuszowej. Musimy dokładnie ocenić, która linia ze skali tutaj tej noniuszowej i tej głównej pokrywa się w pełni. Jedynka troszeczkę za bardzo z prawej strony. Dwójka, trójka jest bardziej z lewej, czyli o, tutaj na przykład na tej dwójce perfekcyjnie nam się to pokrywa. Czyli liczymy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesiąta podziałka, już wiemy, że to jest dwie dziesiąte, ale liczmy tak jak akurat w instrukcji było, czyli dziesiąta podziałka, dziesięć razy dokładność dwie setne. Zobaczcie, pomiędzy jedną linijką noniuszu a drugą, czyli pomiędzy tymi działkami jest dwie setne. Dwie setne, cztery setne, sześć setnych, osiem setnych i tu jest dziesięć setnych, czyli jedna dziesiąta. Jedna dziesiąta, dwie dziesiąte. Dwie dziesiąte milimetra. Od zera do zera to jest jeden milimetr. Bardzo precyzyjna tutaj możliwość odczytu. Odczytaliśmy, że dziesiąta i mnożenie wykonujemy. Iloczyn to dwie dziesiąte. I teraz jedyne co robimy, to sumujemy te dwa wyniki. Ten i ten. I suma, można powiedzieć pomiar C, dwadzieścia sześć przecinek dwie dziesiąte milimetra. No i to jest nasz bardzo precyzyjny pomiar z wykorzystaniem właśnie tutaj tej skali, podziałki noniuszowej. Czyli już wiecie, w jaki sposób liczyć z wykorzystaniem właśnie tego noniusza. Wykonajmy teraz pomiar wewnętrzny, czyli poluzujmy. Wykorzystajmy teraz te szczęki. Włóżmy je tutaj do środeczka, proszę bardzo, rozszerzmy równo, żeby to wszystko było. Bardzo istotne, żeby pomiary wykonywać równo. Tu jest nierówno.
Jeszcze kawałek. O! Jest równo. Tutaj jest równo. O, w ten sposób zobaczcie. Troszkę jeszcze tu. Precyzja jest bardzo istotna, bo to są te właśnie części setne milimetra. Jak chcemy bardzo dokładny pomiar, to musimy najpierw dokładnie przyłożyć. Czyli tu równo i tu równo, wszystko się zgadza. I teraz możemy dopiero odczytywać nasz pomiar. Możemy delikatnie sobie na przykład dokręcić, jeżeli chcemy, żeby nic nam się tu na pewno nie poruszyło. Możemy to oczywiście znowu zapisać sobie. Ktoś powie, zbędne takie pisanie. Ale w szkołach, gdy się tego uczą uczniowie, muszą to zapisywać, żeby to było wszystko dokładnie. Więc ten drugi pomiar wewnętrzny, patrzymy najpierw na główną skalę, główną podziałkę. I co widzimy? Widzimy tak, dziesięć milimetrów, dwadzieścia milimetrów, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i jeszcze trochę. Widzimy dwadzieścia trzy i pół mniej więcej, widzicie? Ale te nie wiemy, czy to jest pół. Musimy to zweryfikować. Więc dwadzieścia trzy, pomiar A równa się dwadzieścia trzy milimetry. Teraz pomiar B z tej skali podziałki noniuszowej. Szukamy idealnie zbieżnej tutaj linii. Na moje oko idealnie będzie tu na tej piątce, widzicie? Tu. No już wiemy w skrócie, że to jest jedna dziesiąta, dwie, trzy, cztery, pięć dziesiątych. pięć dziesiątych. Czyli pięćdziesiąt setnych. pięć dziesiątych. Proszę bardzo. Sumujemy dwadzieścia trzy i pięć dziesiątych milimetra. Tak mamy tutaj wymiar wewnętrzny. Zgadza się? Widzicie? dwadzieścia trzy, dwadzieścia, dobrze mówię? dwadzieścia jeden, dwa, trzy i pół. Ok, i wykonajmy kolejny pomiar. Teraz pomiar głębokości. Czyli mamy tutaj wysunięty element, wsuwamy i do, dosuwamy teraz po prostu. Zobaczcie, to troszeczkę odkręćmy, żeby nie było zbyt oporne. I teraz dosuńmy sobie prostopadle, zobaczcie. Dosuwamy, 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 dosuwamy. Jest wszystko równo, sprawdzamy prostopadle. Jest. Możemy odłożyć. Trochę dokręćmy dla pewności. Nie trzeba oczywiście za każdym razem dokręcać, ale gdy chcemy precyzyjnie, możemy wykorzystać tą możliwość. Sprawdzamy tą głębokość. dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Zobaczcie, zobaczcie dokładnie. Dokładnie piętnaście milimetrów, czyli jeden i pół centymetra. Nie musimy ze skali noniuszowej tutaj nic odczytywać, no bo widać, że nic innego nie będzie się lepiej zgadzać niż to, niż to zero. Czyli piętnaście milimetrów. W związku z czym pomiar A z głównej piętnaście milimetrów.
Z noniuszowej, czyli B, no to w tym wypadku zero milimetrów. No i suma to wiadomo, że piętnaście milimetrów. Dlaczego tak rozpisuję? Jeszcze raz tłumaczę. Po to, abyście dokładnie widzieli, że tu jest ten noniusz, tu jest ten noniusz i tu jest ten noniusz. Tak więc już na pewno wiecie, w jaki sposób to obliczać. I zrobimy jeszcze jeden odczyt, czyli taki, który umożliwia właśnie ta suwmiarka, czyli od tej podstawy równej, zeszlifowanej tutaj, jak widzicie, do tej podstawy. Czyli tutaj mamy, chcemy tą wysokość zmierzyć, zobaczcie. Wystarczy, że przyłożymy, zobaczcie, do tej powierzchni i prostopadle dociśniemy. Widzicie to? Zobaczcie, dociśniemy. O, widzicie? Zobaczcie. Jest dociśnięte, kończymy pomiar. Jest zablokowane. I jaki jest wynik naszej obserwacji? dziewięć działek tutaj, czyli niecały centymetr. Pamiętajcie na sam koniec, gdy zakończycie, dociągamy, lekko blokujemy i oczywiście zabezpieczamy nasz sprzęt, odkładamy i kończymy zabawę. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda. Trzymajcie się. Cześć!